Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do wysłuchania horoskopów przepowiedni na wrzesień 2019 roku dla znaków zodiaku. Jak wiecie, te czytania są ogólne, nie z każdym z Was będą rezonować, dlatego też wybierzcie z tych czytań wszystko to, co Wam pasuje, co uważacie, że jest dla Was, resztę po prostu odrzućcie. Natomiast jeżeli chcielibyście taki uzyskać prywatną poradę, jak najbardziej jest taka możliwość. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszelkie dane kontaktowe znajdują się pod spodem filmiku. Chcę Wam przede wszystkim w tym momencie podziękować za wszystkie Wasze komentarze pod moimi filmikami. Jest mi naprawdę bardzo miło. Robi mi się fajnie, cieplutko na serduchu, jak czytam to, co piszecie na temat tych filmików, które nagrywam. Dziękuję za subskrypcję, za lajki i jest to naprawdę dla mnie dużo, dlatego że wtedy wiem, że to, co robię, ma sens, że oglądacie, że Wam się to podoba, także dziękuję Wam serdecznie. Także tutaj w tym momencie troszkę takiej reklamy chciałam zrobić. Jest to skierowana reklama dla osób, które interesują się ezoteryką, które interesują się kartami, tarotem. Otóż we wrześniu organizuję kurs tarota w Lublinie. Ostatni weekend września będzie to pierwszy zjazd. Natomiast w połowie listopada organizuję taki kurs w Radomiu. Informacje na ten temat znajdziecie w tej chwili, tutaj macie taki odnośnik na ekranie, tam jest nagrany osobny filmik na ten temat, ale także informacje uzyskacie pod spodem filmiku, będzie to opisane. Także serdecznie zapraszam osoby zainteresowane do zapoznania się. A teraz przechodzimy już do czytania. Czytania będą poszczególne filmiki dla poszczególnych znaków zodiaku. A teraz będzie czytanie dla osób spod znaku Panny na wrzesień 2019 roku. Z jaką energią wchodzicie w ten miesiąc? Wchodzicie, tutaj karty pokazują tak naprawdę to tak, jakbyście chcieli zrobić wszystko na raz. Posprzątać, zorganizować, załatwić. Dużo tej energii może być. I tutaj radziłabym uważać na jakieś drobne potknięcia, jakieś drobne, żeby czegoś nie zapomnieć właśnie w tym biegu. Dlatego, że tutaj tej energii będzie bardzo dużo.
Miesiąc przede wszystkim dla Was, jeżeli chodzi o życie uczuciowe, to będzie bardzo istotne. Dlaczego? Dlatego, że tutaj karty mi pokazują, że będziecie dużo podejmować decyzji. Decyzji bardzo istotnych na przyszłość. W relacjach, w związkach, tam gdzie nie bardzo Wam się układa, tutaj karty mi pokazują, że możecie nawet decyzję o rozstaniu podejmować. To będzie takie swoiste rozstanie, sprzątanie Waszego życia uczuciowego. Nie będzie to łatwe, będzie tutaj bardzo dużo emocji z tym związanych, ale tutaj karty mi pokazują to tak, jakbyście wreszcie do tego dojrzały. Wydarzenia ostatnich miesięcy spowodowały to, że nabrałyście pewności, nabrałyście siły i wiecie po prostu, czego chcecie. W związkach, w relacjach tam, gdzie dobrze się dzieje, bo to nie jest tak, że jak tutaj karty mi pokazują takie historie, to wszędzie ma się dziać. Nie. Jest tu energia przede wszystkim zmiany jest pokazana. Czyli albo będą rozstania, albo nawet albo deklaracje miłości, w zależności tak naprawdę do czego dojrzałyście, do czego dojrzeliście. Osoby, które poszukują partnerstwa, tutaj dla mężczyzn spod tego znaku karty mi pokazują możliwość wejścia właśnie w takie trwałe relacje. Wasza praca. Mam wrażenie, że wrzesień, tak jak powiedziałam, bardziej będzie owocowo pod względem emocjonalnym, uczuciowym, dużo spotkań, dużo, dużo fajnych historii, ale także chwilami ciężkich emocji właśnie związanych w takich trudnych związkach. I dlatego też karty mi pokazują, że praca będzie troszkę gdzieś z boku. Niektórzy z Was może pomyślą nad spóźnionym urlopem, niektórzy z Was gdzieś będą próbowali sobie wziąć troszkę wolnego, właśnie po to, żeby zająć się czymś innym. Natomiast tak, karty mi pokazują, że mimo tego, że nie bardzo będziecie miały na to ochotę, dobrze by było wyznaczyć sobie jakieś cele na ten miesiąc, coś mieć w zanadrzu, dlatego że tutaj takie historie karty mi pokazują, że może pojawić się fajna sytuacja zawodowa i co byście tego nie przeoczyli. Ogólnie tutaj takie informacje dla Was, nie dajcie się oszukać. Karty mi tutaj pokazują, że osoby gdzieś w Waszym towarzystwie może być tak, że nadwyrężą Wasze zaufanie. Może to być niestety bardzo przykre i tutaj mam wrażenie, że część przyjaźni może przez to się rozstać, właśnie dlatego, że osoby, na które liczyliście, które wydawały Wam się szczere, okażą się niestety, że mają tą drugą twarz i także to może być niezbyt fajne w tym miesiącu dla Was. Podsumowując już, koło fortuny, nowy etap. Pamiętajcie, że koło fortuny jest raz na górze, raz na dole. Jeżeli w Waszym życiu w tym momencie dzieje się źle, pamiętajcie, że to minie. Za chwilę może być po prostu bardzo fajnie. Za chwilę możecie być najszczęśliwszymi osobami. Natomiast jeżeli dzieje się dobrze, doceniajcie to, cieszcie się tym. Dlaczego? Bo jak przyjdą te gorsze dni, będziecie mieli jakby na zapas tej pozytywnej energii i dacie sobie radę z każdymi problemami i wtedy już nie będzie to aż taki straszny czy mocny dołek, po prostu mała niedogodność gdzieś w waszym życiu. Także pamiętajcie, że to wy jesteście kowalami swojego losu, to wy decydujecie o tym, gdzie idziecie, co robicie i to od was zależy, jak to wasze życie wygląda. Życzę wam dużo dobrego. Pozdrawiam.